Jest wiele okazji w ciągu każdego roku, żeby powiedzieć swoje dziękuję Panu Bogu za papieża Jana Pawła II. To jest dzień jego urodzin, to jest dzień jego wyboru na papieża, to jest dzień jego śmierci, kiedy wspominamy jego osobę i Bogu dziękujemy za niego, Opatrzności Bożej dziękujemy, a w sposób szczególny wtedy modlimy się także o jego beatyfikację. Ale są okazje szczególne. Taką była okazja 30-lecia wyboru na Jana Pawła II na papieża. To był rok 2008 i taką okazję mamy w tym roku. Otóż w 1978 roku komuniści wówczas rządzący potrafili jakoś wymyślić sposób powiedzenia społeczeństwu o tym wyborze, a potem uciszyli papieża, ponieważ kontrolowali media. Natomiast kiedy papież przyjechał osobiście do Polski, wtedy rzeczywiście spotkał się z milionami ludzi osobiście. I nawet nie zdobyli się na to, żeby cenzurować przemówienia papieskie. Owszem, cenzurowali, okrawali sposób pokazywania tłumów, bo nie chcieli pokazać Polakom, jak wielu ich przyszło. Więc za tę pielgrzymkę w roku obecnym Panu Bogu szczególnie dziękujemy i włączamy to dziękczynienie w obchody drugiego dnia dziękczynienia, który będzie miał miejsce 7 czerwca na Polach Wilanowskich przed Bazyliką, ale także będzie ten Dzień Dziękczynienia miał miejsce we wszystkich parafiach w Polsce. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania na Pola Wilanowskie, przedtem na Plac Piłsudskiego, gdzie będzie poświęcany krzyż upamiętniający pielgrzymki papieskie, a potem samego 7 w niedzielę na 12 na mszę świętą dziękczynną za Jana Pawła II i na drugi dzień dziękczynienia, w którym będziemy także dziękować za 20 lat wolności odzyskanej, za to wydarzenie, które po ludzku nie miało prawa się zdarzyć, a jednak się zdarzyło. I jest w tym ogromna zasługa papieża, ogromna zasługa Kościoła, ogromna zasługa Solidarności, wielu ludzi, którzy działali w opozycji. Wtedy to wszystko groziło więzieniem, groziło karą. Za to wszystko chcemy Panu Bogu dziękować, bo po to jest to miejsce i po to jest ta świątynia Opatrzności, po to jest centrum Opatrzności Bożej, żeby w nim były i świątynia, żeby w nim było i dziękczynienie, a także uczenie się pontyfikatu Jana Pawła II w muzeum, które tam jest w tej chwili budowane. Wszystkich pozdrawiam i cieszę się, że ten koncert także wpisuje się w ten szczególny tydzień, jaki dla Polski, czy jakim dla Polski jest pierwszy tydzień czerwca.